Półotwarte, czyli sie, siedzisz do wieczora, a noc... Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Ja źle y, mówisz. Półotwarte jest związane z tym, że można mieć kontakt, kontakt, sorry, kontakt mm, z więźniami. Kontrakt. Kurwa. Ko <clears throat> kontakt z więźniami. To jest pół yy, pół yy, kurde, nie pamiętam tego typu. Słuchajcie, ja tam za dużo yy, nie wiem.